No pewnie. I frajer. Ma małego, nie ma rodziców. Nikt go nie kocha. Ja nie mogę. I tak, drodzy widzowie, w dzisiejszych czasach wygląda spinbot. To dzisiaj główny temat naszej rozmowy. Jak widać, może się on patrzeć w ziemię, lecz może zobaczyć również głowy przeciwników. Niestety osoba widoczna na tych klipach niestety ma małego fiuta i odcięli mu lekarze podczas porodu i również spadła mu cegła na głowę przy porodzie. Niestety również wiadomo, że pan Ankara Messi został zidentyfikowany jako nie człowiek, tylko wąż. Zidentyfikowany jako wąż, rozumiecie? Bo on nie ma fiuta, a sra przez całe ciało. Na przykład jest tak brzydki, że jakby to powiedzieć. Czy ja mogę tu latać? Mogę tu latać. Zobaczmy na tego oponenta tutaj. O! Chyba wyłączył. Czy Ankara Messi wyłączył spinbota? No gdzie jest ten skurczybyk? O, jest. O, frajer wyłączył swojego antybota, ale niestety ma ciągle wallhacka, bo jest frajerem nie bitym i zobaczymy, że może aimbota również. Widzicie, jaki to jest frajer i mam nadzieję, że nie będziecie tacy w przyszłości, bo to bardzo ważne jest w rozwoju CSGO. Średnie obrażenia 2,5 tysiąca. O, umarł, bo jest to frajer. Bity, przychlast, menda, bydlak i wszystko najgorsze. O, następny, what the fuck? Ile tu jest spinbotów na tym serwerze? Co się dzieje z tą grą? Jest! Obrzyn, obrzyn, obrzyn! Nigdy się nie obnażał. Albo rodzice mu to robili za niego. Nie, no to jest taki, taki cham jeden. Gdzie jest ten skurwy? Tu jest. Jeszcze bunny hopa sobie odpalił. Nie, to jest jakiś żart, serio. Już ma nóż. Ale nikogo nie zabije. Bo to debil, idiota. I pies. O, został zabity z noża! Jest jaki frajer, ja nie mogę. A ma znowu obrzyna, <laughs> ha, ha, ha.
Pewnie nie ma dziewczyny i ma 12 lat i poprosił ojca, żeby mu kupił CSGO. Ja nie mogę, przecież on myśli, że obrzyn to snajperka. Ale frajer umarł. Proszę jego profil przy okazji. Co za śmieci bany. O, bunny hopik, pewnie. Ale zostanie zabity, bo jest debilem. Biegnie, skurczybyk. O, spadł, patrz, debil nie umie bunny hopować. Jest! A znowu został zadaszowany, ja nie mogę! Obrzyna znowu ma! Właśnie takie kidosy psują grę normalnym człowiekom. Normalnym ludziom, człowiekom. O nie, znowu ma nóż. Gdzie on jest? Tu jest. Możemy zobaczyć, jakim jest przegrywem. No, niestety udało mu się wygrać, ale przy okazji sprawdzimy jego profil. Bo niestety to jest frajer. O, z Kanady, siódmy poziom. Pewnie! W ekwipunku? Skrzynki, CSGO, nawet za 3 zł. To chyba bogaty musi być. No dobra, to wszystko na dziś, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że będziecie mieli super i super, bardzo super wieczór. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Do widzenia.